Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Kamil, a to jest jeden z pododcinków mojego YouTube'owego projektu, w którym to sam buduję i wykańczam dom 45 metrów użytkowych z budżetem 45 tysięcy złotych. Czy zdarzyło Wam się kiedykolwiek podczas remontu swojego mieszkania, swojego domu, pokoju używać zapraw na bazie gipsu, gładzi gipsowej, tynku gipsowego bądź gipsu po prostu w czystej postaci? I kiedy wymieszaliście gips, zaczęliście go sobie tam naciągać i tak dalej, w pewnym momencie on zasycha, jest twardy, nie nadaje się do dalszego użytku, co powoduje stratę materiału i troszeczkę może sfrustrować. I zapewne zastanawialiście się, jak wydłużyć czas pracy tego typu materiału w wiaderku, by móc po prostu go nie marnować, oczywiście bez uszczerbku na jakości produktu. Jeżeli zastanawia Was, jak wydłużyć o dobre pół godziny, może czasem dłużej, zapraszam na ten krótki poradnik. Kilka dni temu puściłem Wam filmik, w którym to pokazałem Wam, jak robić odlewy gipsowe, jak robić ścianki 3D. No i w tym filmiku, jak widzieliście, zastosowałem gips budowlany. Jest to chyba najbardziej naturalna postać gipsu. Po dodaniu wody w przeciągu 4-5 minut, w zależności od temperatury, gips wysycha na kamień, więc to jest materiał, który wiąże bardzo szybko. No i teoretycznie moglibyście powiedzieć, że poza odlewami, jakimiś prefabrykatami ten gips do niczego się nie nadaje innego. No wręcz przeciwnie. To jest gips szpachlowy, jego zastosowanie jest takie, że można szybko jakieś puszki obsadzić, coś w niewielkich ilościach zalepić. To bardzo szybko wysycha, bardzo szybko wiąże, ale można go zastosować też również do uzupełniania różnych dziur, robienia wstępnej warstwy, jeżeli wydłużymy czas jego pracy. No i żeby teraz wydłużyć działanie gipsu, musimy po prostu gips zakwasić. Ja sobie wziąłem butelkę 5-litrową, nalałem ją do połowy, tak żeby miała z 2,5 litra pojemności. To jest tylko po to, żeby Wam pokazać mniej więcej proporcje. No i do tego wsypuję 20 gram kwasku cytrynowego. Nie będziemy reklamować. Kwasek cytrynowy, nieważne, reklama, nie reklama. Słuchajcie, 20 gram. Jest to ważne, żeby to było 20 gram, dlatego że każde inne stężenie przy 2,5 litrach może zmienić po prostu konsystencję. Nie można zrobić zbyt kwaśnego odczynu, dlatego że on wpłynie na gips. 20 gram takiego kwasku wsypuję sobie do tej buteleczki. Około 2,5 litra wody, jak to przed chwilą wspomniałem. Teraz muszę sobie zakręcić tą butelkę. Ok. No i co? Taki cały roztwór po prostu muszę sobie wymieszać. Dobra. I teraz mamy tak zwaną kwaśną wodę. Ale to jest stężenie pozwalające nam na wykonanie bardzo dużej ilości wiaderek towaru. Teraz biorę sobie wiaderko, w którym docelowo będę mieszał sobie zaprawę. No gips, no, zwał jak zwał. No i biorę czystą wodę. Ach. Teraz tak. 9 porcji. Ja w tym momencie akurat sobie wybrałem słoik, żeby Wam pokazać. Raz, 9 części. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Nie zwracajcie akurat uwagi, że u mnie jest woda żółta, bo czymś było ubrudzone wiaderko, w którym wodę przyniosłem. I jedną porcję teraz biorę sobie mojego eliksiru zakwaszającego. Ok. Tak więc jedna porcja kwasu do 9 części czystej wody. No i co? Teraz dosypuję tylko i wyłącznie gipsu do konsystencji, jaką potrzebuję. Może być rzadsza, może być gęstsza. Ja sobie dosypię do takiej, żeby mógł zalepiać dziury w swoim gazobetonie. Tak więc zabieram się do roboty.
No i w ten oto sposób czysty gips budowlany, który jeżeli byłoby tutaj 20 parę stopni, najprawdopodobniej wystygłby już w momencie mieszania takiej ilości, ale jest tutaj w pomieszczeniu jest 13-14, on wystygnie za jakieś 2-3 minuty. Przez zakwaszenie roztworu ten gips będzie nadawał się przez jakieś pół godziny do nanoszenia tam, gdzie powinniśmy. Jest jedną wadą, jeżeli chodzi o gips budowlany. Nie dotyczy to innych zapraw, które mają swoje domieszki przedłużające. Gips budowlany, kiedy ja nałożę, wypełnię jakąś dziurę i cienka warstwa zostanie wokół niej, kiedy gazobeton wciągnie zawartą tą wodę zakwaszoną, on w tym momencie rusza z reakcją stygnięcia. Tak więc on nie będzie się nadawał do robienia gładzi i tak dalej, ale spokojnie taką ilość można sobie zabrać i przez pół godziny uzupełniać ubytki w gazobetonie czy w innych tam potrzebnych rzeczach. Ok, zrzuciłem sobie niepełne jedno wiadereczko. No i zobaczcie, co mi się podoba w gipsie budowlanym, że nie zdążyłem dokończyć, a on już sobie wysycha. Jest to spowodowane tym, że kwasota w wodzie, którą zrobiłem ten zaczyn do gipsu, ona sobie po prostu wsiąka w gazobeton, co powoduje wysuszanie, no i naturalną reakcję gipsu budowlanego. Tak więc gips budowlany jest w mojej ocenie świetną perspektywą. Jeżeli są jakieś większe dziury, na przykład tutaj widać, że jest bloczek, a tu była duża dziura, więc w naturalny sposób to wysycha szybciej od tego. Więc nie ma się co dziwić, jeżeli tu powstaną jakieś pęknięcia. Ale to spokojnie następną warstwą można te pęknięcia jak najbardziej zniwelować. Tak jak powiedziałem, jest to spowodowane różnicą prędkości wysychania gipsu budowlanego.
Dzięki serdeczne za obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam się ta wiedza przyda. No i zapraszam do śledzenia mojego projektu Budowa jednoosobowa. Trzymajcie się ciepło, cześć.